On the afternoon of October 1st, 1990, my twin brother Thomas entered the Three Rivers, Connecticut Public Library and prayed to God the sacrifice he was about to commit would be deemed acceptable.
Witamy po raz kolejny w trzecim po przerwie odcinku Transkontynentalnego Magazynu Filmowego. Jak zwykle jest 1 sierpnia, nagrywamy ostatni już dzisiaj odcinek i w tym momencie nadal z Iowa mówi do was Darek.
I nadal z Hagi Patryk. Hej.
W momencie, kiedy ten odcinek się ukaże, to prawdopodobnie ja wtedy będę wylegiwał się na zachodnim wybrzeżu Stanów Zjednoczonych, chociaż tak naprawdę wydaje mi się, że jednak będę pomagał teściowi w montowaniu jakiejś szopy, którą podobno on tam jedzie. Jutro wyjeżdżamy, <laughs> żeby zmontować, więc nie ma, zmiłuj się. A ty co, Patryku, co tobie wydaje się, że będziesz robił w czasie, kiedy trzecia mini recenzja będzie lądować na kanałach?
No ja mam nadzieję, że będę w Polsce. Taki mam plan, że jeszcze pod koniec sierpnia tam wyjechać, więc tak to pewnie się ułoży. Ostatni tydzień albo dwa. Jest szansa, że będę miał nową pracę już, chociaż jeszcze nie wiadomo, więc no, dużo się może zmienić przez ten czas, więc dla mnie to taki okres trochę wyczekiwania, trochę załatwiania paru spraw.
O,
Dużo rzeczy może się wydarzyć na plus, mam nadzieję.
tak jest. Tak to się złożyło, że drugim filmem, o którym opowiadaliśmy w ciągu tego samego wieczoru nagrywania, był Greyhound, misja Greyhound dokładnie. Jak już słyszeliście ten odcinek, to wiecie, że no, zimno nie było w trakcie tego odcinka, a raczej <laughs> było dość gorąco pod pewnymi względami.
Bo się trochę idziemy, Darku, na kontrze, bo tak Palm Springs, ja nie mówię, że było smutno, ale takie stonowane te humory, potem poważny film, było wesoło, a co tutaj? Tutaj to powinniśmy pękać ze śmiechu chyba.
No właśnie, tutaj to w ogóle mamy do czynienia z komedią, no bo rzeczywiście na koniec wybraliśmy sobie, na koniec w sensie naszego nagrywania, ale jeśli chodzi o te pierwsze tygodnie sierpnia, to rzeczywiście weszliśmy dość mocno z naprawdę świetną produkcją, czyli właśnie z Palm Springs, Andy Sambergiem między innymi i J.K. Simmonsem. Natomiast po właśnie troszeczkę takim rozprawieniu się z najnowszym dziełem Toma Hanksa, można powiedzieć, że mamy do czynienia troszeczkę z taką opowieścią o współczesnym Hiobie.
I też może się okazać, to takie, no, kamień milowy może być w karierze pana Marka Ruffalo. Kto wie.
No dokładnie, to jest oczywiście aktor, którego przedstawiać nie trzeba, który gra zarówno w większych, jak i mniejszych produkcjach bardziej, jak i mniej udanych, ale jednego nie można mu na pewno zarzucić, czyli tego, że jest aktorem mało utalentowanym. Chociaż ja tutaj powiem, że rzeczywiście ten serial może być właśnie dla niego kamieniem milowym, bo zazwyczaj nie to, że grał to samo, ale naprawdę budzi wrażenie jego rozpiętość. Rozpiętość nie tylko jego talentu, ale też tego, jakie potrafi zagrać postaci. Wydaje się, że jest świetnie dobranym do tej roli. No bo tutaj w bardzo niełatwej do opowiedzenia opowieści gra dwójkę braci, bliźniaków, którzy chyba nie mogli być od siebie bardziej różni niż to nam Mark ukazał.
Jak na bliźniaków oczywiście.
Tak.
Premiera serialu na HBO, a dokładnie pierwszego odcinka to 10 maj i tak co tydzień mieliśmy kolejne 6 odcinków. Zakończyło się to wszystko 14 czerwca i mamy właśnie ten obraz dwóch braci, tak jak Darek mówił, do których no, niesamowicie się przygotowywał Mark Ruffalo i w serialu To wiem na pewno, bo takie jest tłumaczenie polskie, I know this much is true. Najpierw mocno schudł, zagrał rolę pierwszego brata, potem przytył i zagrał tego drugiego, ogolił się i tak dalej.
Ogarnął, tak.
No właśnie,
<laughs> To tak trochę przewrotnie powiedziałem oczywiście.
dokładnie, właśnie w drugą stronę bym powiedział, ale okej. Niestety, tak jak jest to, można powiedzieć, głównym tematem całej produkcji, tego całego cyklu 6 odcinków, to troszeczkę wydaje się, że jednak jest taką piętą achillesową i jednak ktoś tu przedobrzył, robiąc tą historię tak ciężką i złą, zrobił tego po prostu za gęsto. Że tak powiem, w tym rosole za mało rzadkiego, za dużo makaronu.
Tak, chociaż powiem ci szczerze, że może ja inaczej odczytałem ten serial i poniekąd bym się z tobą nie zgodził, a przynajmniej tak tego nie określił. Natomiast rzeczywiście zgodzę się, że jest to mocno ciężki temat, bo mamy tutaj adaptację powieści Wally'ego Lamba z 1998 roku. Mamy tutaj opowieść o bliźniakach Dominiku i Thomasie Birdsey. Dominik to ten bardziej ogarnięty brat, Thomas ten, który sprawia najwięcej problemów. No i mamy tutaj sporo traumy, tragedii, rozpaczy, autodestrukcji. Mamy rodzinę pełną sekretów, nie wiadomo kto jest ojcem naszych bliźniaków, dostępu do prawdy broni ich matka w tej roli, bądź co bądź krótkiej, ale zawsze Melissa Leo, zdobywczyni Oscara za Fightera z Markiem Wahlbergiem. No i wydaje się, że mamy naprawdę mocne otwarcie, bo pierwszy odcinek był moim ulubionym. Zdawało mi się, że zamiast zaczynać od ekspozycji, twórca wybrał, a nie czytałem książki, wybrał ciekawą formę i naprawdę sporo napakował tutaj akcji. Drugi odcinek to była już, można powiedzieć, taka pół na pół akcja i ekspozycja, ale wydaje mi się, że jednak od trzeciej to wszystko nagle jakby staje lekko i ty mówisz, że tutaj brak troszeczkę rozwodnienia, a mi się wydawało właśnie, że tak napakowano na początku, że potem jednak trochę esencji uciekło, jeśli chodzi o środek przynajmniej serialu i I jakby czułem, że tak chyba poprzeczka została zawieszona wysoko na początek, że nie ma tutaj za bardzo co przełamywać w taki sposób przynajmniej, w jaki się to dzieje.
Wiesz co, ja to może troszeczkę nieprecyzyjnie się wyraziłem, bo no jest ciężko, jest ten klimat naprawdę dramatyczny, jeśli chodzi o losy naszych dwóch braci, w ogóle ich rodziny, bo to też momentami cofamy się do czasów, kiedy ich dziadek przybył z Włoch do Stanów Zjednoczonych i poznajemy jego losy poprzez książkę, która no, jest czytana przez głównego bohatera i gdzieś mamy tą wizualizację, powiedzmy, tych scen przyjazdu do Stanów. A mi bardziej chodzi o to właśnie, że dramatu jest sporo, ciężkich przeżyć, ciężkich historii, które poznajemy, ale to nas raz, że zastaje w jednym miejscu, nie ruszamy się z tego miejsca, po prostu przytłacza nas coraz bardziej, a akcji jest niewiele, niewiele się w ogóle dzieje i tak jak mówisz, ta ekspozycja dla mnie to praktycznie jest cały ten serial.
No wiadomo, że książka bywa często o wiele bardziej bogatszym źródłem niż to, co potem nam przedstawiają twórcy serialu. No cóż, z jednej strony naprawdę bardzo podobało mi się to, że tutaj mamy bardzo ciekawe zestawienie braci. Jeden musi się opiekować drugim, obaj nie mają łatwo, obaj muszą dźwigać jakiś ciężar, jeden z nich często za dwóch, co jednak nie oznacza zdjęcia niczego z tego drugiego brata. Tam też rzeczywiście są zupełnie innej natury problemy, ale jednak dość poważne. Wydaje mi się, że to, czego mi zabrakło na pewno w tym serialu, to to, że z jednej strony mamy tego Dominika, który się oprócz tego, że opiekuje tym swoim bratem, to jeszcze ma przecież i przeszłość, ma żonę byłą i tam też zdarzyło się wiele swego czasu. Oprócz tego ma, okazuje się, dziewczynę, z którą też układa mu się dość, można powiedzieć, osobliwie. I jakby, nie wiem, czy tak w książce jest, czy to serial tak sprawił, ale chyba więcej wydaje mi się, że jest jednak tego tutaj światła skierowanego właśnie ku Dominikowi. Natomiast Thomas po drugim odcinku trochę jakby zanika dla mnie. Nie wiem, jak ty się na to zapatrujesz.
No właśnie, to jest to, do czego ja najbardziej mam zarzut, bo tak jak powiedziałem ci, że to jest coś genialnego też po pierwszych dwóch odcinkach wydawałoby się, że ta relacja jest jakoś ukazana w taki sposób, że mamy zaczątki akcji, mamy miejsce do rozwoju i nagle rachciach, że tak powiem w przenośni i dosłownie, i stajemy w miejscu. I tak jak mówisz, mamy kogoś, kogo ma teraz. Mówimy teraz o Dominiku oczywiście, zresztą świetna rola Kathryn Hahn. I stoimy. I tutaj obracamy się w koło, analizujemy to. Naprawdę tej akcji jest niewiele, a już pozycja, którą zajmuje brat, czyli Thomas, jest taka, że no nawet za bardzo chyba nie ma czego śledzić i jedyne losy ich to jest to, jak też wspomnieniami wraca właśnie Dominik do tych czasów, kiedy byli młodsi, kiedy studiowali.
albo byli w ogóle kilkulatkami, czy około dziesięciolatkami i co się działo w domu. No i właśnie to jest ta opowieść o jej rodzinie, w jakimś stopniu przekleństwie, tak to przynajmniej sobie próbuje wytłumaczyć Dominik, no, z którego oczywiście cały świat próbuje go wyciągnąć, a przynajmniej żeby zmienił sposób myślenia o tym i jakby na tym się to wszystko opiera.
Mm.
Tak jak mówisz, dlatego mamy tego Dominika, który jest obecny. No nie wiem, jak to nawet powiedzieć, żeby nie zaspoilować nic, ale ciężko by się tutaj można było jakkolwiek zaczepić fabularnie o to, co się dzieje z Dominikiem i śledzić jego losy. Przepraszam, Thomasa.
Tak. No rzeczywiście kolejną rzeczą taką, która mi nie pasowała w tym, to to, że ja rozumiem, że na przykład niektóre rzeczy mogły umknąć bohaterowi, przez co wymaga on, no nie hospitalizacji, ale na pewno to, co dzieje się w przypadku Dominika, wymaga pewnej terapii, bo poznaje na swojej drodze próby odzyskania brata swojego z ośrodka, do którego zostaje wtrącony, poznaje panią doktor psychologii, psychiatrii, nie pamiętam już dokładnie, której dziedziny z tych dwóch, natomiast mamy motyw, kiedy dowiadujemy się, tak jak już powiedzieliśmy o Dominiku, coraz więcej o jego problemach. I chyba tym, czego mi zaczęło brakować w tym serialu, to to, że te sekrety niby, które odkryć ma główny bohater, my jako widzowie odkrywamy już bardzo szybko. One są tak po prostu widoczne na pierwszy rzut oka. Tak jak nawet, nie wiem, czy ty miałeś takie wrażenie, Patryku, w przypadku kto jest ich ojcem tej całej tajemnicy, czy też nie zastanowiło cię to, że jednak w sposób, jaki zostało podane, trochę jakby zaspoilowało rozwiązanie, które tak naprawdę do końca jest trzymane niby to w tajemnicy, ale nie wiem, jak ty się na to zapatrujesz?
No to jest pytanie, czy to był świadomy wybór, tak, bo kto to może być jakby z perspektywy historycznej.
Mhm.
Poznajemy to w tak oczywisty sposób, że tak naprawdę tylko czekamy, kiedy ten Dominik odkryje to razem z nami. Aż trochę dziwne, że wiesz, tak dobry jakby nie było ten scenariusz w sensie dialogów, psychoanalizy, tego poznawania świata bliźniaków i tego, jak trudno żyło im się w tej relacji, żeby taki bubble jakby wyszedł, nie?
Mhm.
Że on nie wie, my wiemy i teraz czy to jest błąd scenariuszowy.
Tak.
Ja uważałem, że tak to zostało rozegrane, chociaż też miałem taki moment, że chyba już wiem za szybko, chociaż to nie było wcale trudne do wyłapania. Ja chciałem tylko jeszcze powiedzieć, że mówiłeś o pani psycholog, psychiatrze, ale Rosie O'Donnell, moim zdaniem, ja w ogóle rzadko oglądam tą panią, ale myślę, że to jest taki cichy bohater tego serialu i tak niesamowitą, ciekawą i oryginalną postać zagrała, niejednoznaczną, że naprawdę chyba większym czasami zaciekawieniem niż Ruffalo oglądałem ją.
Powiem ci szczerze, że akurat z tą panią to ja miałem największy problem. Nie to, że nie podobała mi się strasznie, tylko że nie wiedziałem, jak do końca ją ocenić, bo mi Zwłaszcza te pierwsze sceny z nią przypadły na ten moment, kiedy tam mogę powiedzieć, nie tyle może gra Ruffalo mi się nie podobała, a na pewno nie O'Donnell, natomiast scenariuszowo zaczęło mi to strasznie siedzieć, lecieć w dół, jeśli chodzi o dialog, bo dochodzi to do takiego troszeczkę zatrzymania akcji, jakichś tam emocji troszeczkę pustych i takiej trochę ciekawej, masz rację tutaj, pasywno-agresywnej, można powiedzieć, relacji między zarówno właśnie Rosie O'Donnell, panią psycholog, czy jak to tam się stopniuje po polsku.
Tak. Myślę, że jakiś pracownik opieki społecznej.
Tak, natomiast no, Mark Ruffalo też tam nie pozostaje, czy jego postać Dominika nie pozostaje jej dłużny. I tak stwierdziłem sobie, że kurczę, ta Rosie jest fajna, ale generalnie to takie, nie wiem, czy do końca byłem fanem właśnie tej jej postawy. Wydawało mi się to troszeczkę w stylu bitchy, ale nie dlatego, że było źle, tylko dlatego, że jako pani właśnie z opieki, no nie wiem, czy tam idealnie, oczywiście w castingu tutaj wszystko ładnie wyglądało, to jakby można powiedzieć naturalna rola dla tej aktorki.
Świetna fryzura.
Tak, absolutnie. Nigdy bym tutaj nie wybrał innej osoby na jej miejsce, natomiast samo poprowadzenie postaci, to może rzeczywiście tak było i rzeczywiście trzeba było tak ją przedstawić, bo tak w książce została przedstawiona, ale tu miałem taki właśnie zarzut, że Holender, nie wiem, czy to ja jej nie lubiłem, czy po prostu tego, że tak została napisana i czasami nie pomyślała dwa razy, zanim coś powiedziała, po czym widzimy, jak zaczyna uspokajać Dominika, kiedy to ja myślę, że no przecież to ty wszystko wywołałaś. <laughs> Widzisz, że masz gościa o podwyższonym ryzyku.
Tak, ale to jest to, że też nie za dużo spoilując, że ona jest samoświadoma tego i wyraża tą skruchę, tak?
Mhm.
I też widzimy to, że będąc taką bitch, jak mówisz, do końca, no na pewno by się nie otworzyła i nie zwróciła uwagi głównemu bohaterowi, że tak, ty masz rację, tylko jednak się wycofuje, przeprasza, próbuje tą relację ich ułożyć inaczej i wtedy widzimy tą drugą trochę naturę.
No może, może.
Może dlatego, że zaczyna się sama angażować w to emocjonalnie, może gdyby pozostała, wiesz, zimna na to, co się dzieje w tym życiu, tylko taką właśnie stricte co do paragrafu, co ma zrobić w tej sprawie i odfajkować wszystko i wyjść, to może tak by się zakończyło, ale potem ona jednak zaczyna współczuć im i to zupełnie zaczyna inaczej grać.
Mhm. Tak.
Jeszcze też jest Juliette Lewis, o której też warto wspomnieć.
Oj tak.
Pani tłumaczka, która też trochę namiesza w życiu naszego bohatera. Co ciekawe, niedawno, w dość krótkim odstępie czasu, na pewno to było w tym roku, słuchałem wywiadu, nawet powiem bliżej 2-3 miesięcy temu, słuchałem wywiadu u Marka Marona i z właśnie Rosie O'Donnell i z Juliette Lewis i obie właśnie opowiadały o tym projekcie. Już wtedy, ja jeszcze nie wiedziałem w ogóle, o czym one mówią, ale mówiły właśnie o Ruffalo, jakimś genialnym serialu, że w ogóle miały taki przywilej zagrania w tak świetnej produkcji.
I wtedy nawet nie wiedziałem, jaki to tytuł, wiedziałem tylko, że coś tam powstaje. I potem się to ułożyło, jak zobaczyłem jedną i drugą i przypomniałem sobie te wywiady.
No tak, na pewno wielką wartością tego serialu jest nie tylko to, że Mark Ruffalo wcielił się w tak diametralnie, można powiedzieć, dwie różne postaci, choć bliźniaków. To dwa, jeszcze sposób filmowania tego wszystkiego jest niesamowity, bo mamy tutaj przede wszystkim sposób, w jaki filmowali Marka Ruffalo samego ze sobą. Nie wiem, czy to tam użyli całą tonę CGI, czy po prostu było to tak świetnie zmontowane. Natomiast są sceny, kiedy naprawdę zapominam, że to jest jeden i ten sam aktor. Jest, pamiętasz, taka scena, Patryku, kiedy dochodzi do scysji między braćmi i jeden rzuca się na drugiego i jest to tak sfilmowane, że albo mieli tak świetnych dublerów, albo po prostu, no nie wiem, stworzyli to, co ja uwielbiam w kinie i serialu, czyli poczucie magii, nie tylko sama charakteryzacja głównego aktora, a dwa, przepięknie została odtworzona Nowa Anglia, czyli te północno-wschodnie Stany Zjednoczone z Nowym Jorkiem, Connecticut i tak dalej, Massachusetts. I tutaj można tylko wymienić takie produkcje jak Ucieczka z Dannemory, chociaż jeden z fajniejszych seriali ostatnich lat, czy też Manchester by the Sea, bo tam też to akurat działo się bodajże w Massachusetts, ta architektura, te lasy, ten klimat, te zdjęcia, tutaj był 35 mm wykorzystane, ta tekstura obrazu jest jakby dodatkowym bohaterem tego wszystkiego, że tutaj rzeczywiście świetnie zgrywają się postaci i ich charaktery z otaczającą je rzeczywistością.
Wiesz co, faktycznie, jak sobie tak pomyślę, to są podobieństwa do, tak jak mówisz, Ucieczki z Dannemory i tego serialu, chociaż ja jakoś tak się skupiłem na tych opowieściach głównego bohatera, że jakoś tak czułem się, że cały czas jestem zamknięty w jakimś pomieszczeniu, w sensie, że te główne sceny dzieją się jednak w zamknięciu i nigdy tak za bardzo się nie rozglądałem po tych krajobrazach z boku. Jak to ma wpływ, jak to jest filmowane, jak to wpływa na akcję. Ale tak teraz sobie pomyślę o tych wodospadach, o tych lasach, to faktycznie to trochę, tak jak mówisz, podobne jest. A poza tym wspomnieliśmy już o kilku aktorach, jeszcze jest też przewspaniały John Procaccino, który gra ojca zastępczego, ojczyma naszych głównych bohaterów.
Mhm.
Też wspaniała rola, taka też niejednoznaczna, taki miotający się człowiek, który czuje, że ma na sumieniu wiele, chce naprawić, ale do końca nie wie jak. Tak naprawdę czasami pogarszając sytuację i też taka naprawdę zniuansowana postać grana przez pana przecież już też dość zaawansowanym wieku, na przynajmniej taką postać się wcielał.
I to wszystko powoduje, że gdyby tam, no ciężko powiedzieć, w którą stronę miałoby to iść, ale może tych więcej tej interakcji. Też nie powiedzieliśmy o tym, że brat Dominika, Thomas, ma osobowość paranoidalną, schizofreniczną i tu tak naprawdę w tym grzęzniemy, w tym jego problemie, do którego mocno przywiązany jest z racji bycia właśnie, no nie wiemy czy zawsze, czy teraz po latach z jakimś trochę takim kazem moralnym próbuje mu pomóc i być jego ostoją i odrzucając cały świat i relacje na właśnie poczet troszczenia się o brata. Jakkolwiek te relacje jakoś tam się rozwijają i coś się dzieje, to jednak strasznie mnie to przytłaczało, że jakby nie ruszamy się i na chwilę przynajmniej nie oswabadzamy z tego dramatu. Wiadomo, że były momenty jakichś żartów, ale to naprawdę były mikro momenty.
Dokładnie. O zdjęciach powiedziałem mniej więcej, ale ten klimat, zwłaszcza introspekcji, też bardzo fajnie jest tutaj dawkowany, bo nie wiem, jak zamknęli te autostrady, żeby nakręcić te zdjęcia. Być może to były jakieś wstawki archiwalne, które były używane, bo widzimy tam kilka razy na przykład wycieczkę szkolną młodych braci i ten starszy autobus. To mi bardzo robiło, bo wprowadzało ten realizm, który ja bardzo lubię w amerykańskim kinie czy serialu. Zawsze zastanawiałem się, jak to jest możliwe, że tutaj przyrównam swoje dwie ulubione pozycje a propos właśnie takich myków, że Amerykanie są w stanie nakręcić Bracia Coenowie, to nie jest kraj dla starych ludzi, i utrzymać go przepięknie w klimacie lat 70. z tą gramaturą i tak dalej, i kolorami. A Andrzej Wajda, świętej pamięci, strzela nam taki cutting, który po prostu jest super krystalicznie czysty, nowoczesny i mnie kompletnie nie przeniósł tamten film w te rejony, w te czasy. A ten dzisiejszy serial właśnie ma to i w zasadzie jeśli chodzi o teraźniejszość, zresztą mieszkałem w Connecticut przez 3 dobre lata, więc te jakby rejony są mi bardzo bliskie, jeśli chodzi już nawet o aspekt wizualny. I tak zawsze jak sobie patrzę na ten deszcz, te samochody, wszyscy mają pick-upy, wszyscy są malarzami tam. To zresztą jest bardzo taki, można powiedzieć, region zwany w Stanach blue collar, czyli robotniczy. I zawsze patrzę na to i mówię, że to nie wiadomo, czy to wszystko jest w trakcie rozkładu, czy to po prostu jest vintage. W zależności od tego, jak się to pokaże.
<laughs>
No i chyba to tak naprawdę tyle, jeśli chodzi o te pozytywne aspekty. Mówię, no sporo ten serial ciągnie do przodu i ten ciężki klimat. Niektórzy mówią, że nie potrzeba nam takich rzeczy w trakcie pandemii, ale ja się z tym nie zgadzam, bo w zasadzie chyba nie ma dobrego czy złego okresu na różne rzeczy, tylko po prostu pytanie, czy mamy ochotę na coś, co będzie troszeczkę, no, wierciło głębszą dziurę, czy mamy ochotę na jakieś Palm Springs i po prostu dobrze spędzony czas bez ryzyka związanego z tym.
Chociaż nie umniejszajmy, nie ujmujmy głębi Palm Springs i tych twistów, które są naprawdę wbijające w fotel.
Nie, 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 nie. No właśnie, bo jeszcze nie powiedzieliśmy, przepraszam, tylko wejdę a propos tego Palm Springs, że naprawdę te rozkminy ich są na poziomie, są bardzo inteligentne, można powiedzieć, sposób, w jaki z nich wychodzą. To tak tylko gwoli.
A ja jeszcze chciałem dodać z takich pozytywnych rzeczy, co zapadło mi w głowę, to ujęcia, kiedy teoretycznie za dużo się nie dzieje. Najczęściej to są chyba podróże z budynków do samochodu. Wiesz, kiedy brat odbiera brata i jest w takiej szerszej perspektywie, nie powiem, że mastershocie, ale z wysoka pokazane po prostu, jak idzie z nim do samochodu, otwiera drzwi jemu, wsadza jego do samochodu, potem idzie na drugą stronę, sam wsiada. Takie trochę, wiesz, rzadko spotykane ujęcia, które byłyby dla innych może filmów zbędne, a jednak to widzimy w tym serialu i to jest też takim smaczkiem, jak ktoś lubi takie rzeczy, ale takim na pewno charakterystycznym elementem tego serialu, którego reżyserem jest Derek Cianfrance. Możecie kojarzyć takie filmy jak Blue Valentine. Też jak pomyślę sobie o tym, jak bohaterowie tam przemykali przez pokoje apartamentu, w którym spędzali głównie czas w tym filmie, czy też te momenty, kiedy się poznawali, to też takie były ujęcia trochę jakby niepotrzebne, a jednak nadające kolorytu i takiego charakteru tym scenom. Wydaje się, że tu widać tą rękę tego samego twórcy. I tyle. No, ciężko powiedzieć, że ten serial ogląda się z przyjemnością. Tak jak mówisz, czy to jest okres na takie rzeczy, to jest na pewno, zawsze jest czas na dobre rzeczy. A ten serial jest na pewno dobrą produkcją, mocną. Zresztą Ruffalo został nominowany oczywiście, bo inaczej być nie mogło, do nagrody Emmy za swoją rolę, więc polecamy z czystym sumieniem. Na pewno nie dla każdego, na pewno lepiej w takim gorszym stanie psychicznym tego nie oglądać, bo naprawdę dramat wali się za dramatem. Tych pozytywów jest niewiele, chociaż przesłanie jest nad wymiar pozytywne, wydawałoby się, i nie jest aż tak czarno-białe. Zresztą tak to czasami jest z utworami, czy to muzycznymi, czy właśnie filmowymi, że właśnie przewrotnie wydźwięk negatywny jest tak naprawdę pozytywnym.
Oj tak. A ocena końcowa?
Jest to takie 12,5 na 15.
Wydaje mi się, że fair. Też gdzieś bym w tych rejonach wycelował. Nie jest bezproblemowym obrazem ten serial, ale na pewno warto z wielu aspektów sięgnąć po niego, tym bardziej, że troszeczkę teraz tak posłucha się zrobiła. Tych produkcji naprawdę nie jest świetnych aż tyle. No oczywiście można do jakichś wcześniejszych seriali wrócić, ale a propos te produkcje, które teraz wychodzą, to czekamy na kolejny pozytywny wysyp i tu być może właśnie, chociaż ten serial już jest od kilku miesięcy dostępny tak naprawdę w Stanach Zjednoczonych na, jak Patryk wspomniał, HBO, więc może i zląduje, jeżeli jeszcze nie zlądował w Polsce.
Jest już dawno.
No właśnie, no to wszystko znaczy, że jest <laughs> fenomenalnie.
Jak to człowiek z daleka nie ma żadnego dostępu do tych wieści. Ja też daję podobną ocenę, kochani. To wszystko chyba, jeśli chodzi o dzisiejszy serial. Dziękujemy serdecznie za uwagę. Polecamy się na przyszłość. Nasze strony internetowe to na Facebooku i Instagramie tmf podcast pisane razem, na Twitterze TMF_podcast.
A nasza strona domowa to tmfpodcast.com. Zapraszamy do kontaktu, do ocen, do komentarzy, do współpracy może, czemu nie. I na kolejne odcinki oraz oczywiście zapoznanie się z poprzednimi. I tyle. Miłego końca lata i do usłyszenia, a może nawet zobaczenia już we wrześniu.
Tak jest. Ja tylko jeszcze wspomnę, że następnym odcinkiem prawdopodobnie, jak nic się nie zmieni, będzie już nagrany z miasta Portland w stanie Oregon mój odcinek połówkowy. No i po tym zaraz nastąpi prawdopodobnie, jeżeli nie mini recenzja, to na pewno nasz pełny odcinek i też już jesteśmy w trakcie selekcji materiału. Patryku, dziękuję Ci serdecznie za ten bardzo owocnie spędzony 1 sierpnia i te wszystkie odcinki dzisiaj i mam nadzieję, że niedługo czasu minie, zanim będzie nam dane kolejne przekomarzania nagrać dla Was, kochani, specjalnie.
Dank je wel, Darek.
Coś ty powiedział?
W swoim nowym ojczystym języku, z którego znam 4 słowa, <laughs> podziękowałem Ci również za obecność i za wszystko.
Aha. No tak nie wiem, jak to wiesz, o tym języku rozmawiamy. Ja dzisiaj żonę nauczyłem 3 przekleństw po polsku, więc różnie bywa z tym.
Szczególnie, że tak jak już przyznałeś się tyle lat, a nie wiedziała, jak to jest po polsku tyłek w formie bardziej obrazoburczej.
No właśnie. No bo zobaczyłem baner jakiejś stacji benzynowej, no i...
Dobra, nie zanudzajmy już naszych kochanych słuchaczy.
Tak jest, trzymajcie się, kochani.
Do następnego. Pa.